No, Masza i miś. Synek większy od mamy. Tak to czasami bywa. Tak to czasami bywa, że synek przerasta swoją mamę, tak? Tak to czasami bywa. <laughs> Synek przerasta swoją mamę. Oj, kogo tu mamy? O, proszę bardzo, dziadek jaki się zrobił ten. A na imię Miłek, a taki się zrobił psotny. <laughs> Może jest miły tylko dla ludzi, a dla innych kucyków nie. Wiadomo, że w stadzie trzeba walczyć o swoje prawa. Miłeczku, dlaczego ty przeganiasz te kucyki? <laughs> Dlaczego ty przeganiasz te kucyki, co? Dlaczego ty przeganiasz te kucyczki? Taki miły jesteś do mnie. Taki miły jesteś do mnie, masz takie ładne, miłe imię. A tutaj widzę, że ty ganiasz inne. A widzę, że ty inne ganiasz, a masz fajne futro. Ty to jesteś przygotowany do zimy, co? Trzymali cię chyba na, na dworze cały czas, bo gęste masz te futro, naprawdę. I piękne. Nie wiem, czy ty jesteś taki stary, jak wszyscy mówią. Nie wyglądasz mi na takiego dziadka. Tylko masz piękną tą sierść. Tak jesteś tłuściutki. Naprawdę. O. Tu sobie selfie zrobimy z Miłkiem. <laughs> No dobra, dobra, już się nie denerwuj. Chciałem cię tylko po prostu przytulić. Ty jesteś kawał tego, kawał ładnego konia. No. Super jesteś. Maszeruj tam do sianka. A ja idę dalej kręcić jakieś filmiki, co?